Cel dla Paris Saint-Germain jest jasny. Trzeba wyjść z grupy, najlepiej z pierwszego miejsca, a potem dojść najwyżej jak się da.
Właściwie to oni mają wielką ochotę na wygranie finału UEFA Champions League, ale jeśli wziąć pod uwagę ich pucharowego pecha, to i dojście do ćwierćfinału nie będzie złym wynikiem. To tak pół żartem oczywiście. Życzymy Paryżanom wszystkiego najlepszego na ten początek rozgrywek i oby udało im się wszystko, co tam sobie zaplanowali.
No i jest szansa na dobrą wrzutkę. No i nie udało się teraz wyjaśnić sytuacji. André Silva. Poznamy dziś najlepszą klubową drużynę w Europie, bo przed nami finał UEFA Champions League. Obie ekipy pokonały niezwykle trudną drogę, by się w nim znaleźć. Ale koniec końców pamięta się tylko zwycięzców.
I tak i nie, Tomku. Przegrane drużyny Bayernu, Atletico czy Milanu też na trwałe utkwiły nam w pamięci. Czasem aż trudno uwierzyć, że pierwszy finał tych rozgrywek odbył się dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Ależ Milan miał wtedy ekipę, a jednak Włosi musieli uznać wyższość Olympique Marsylia i triumfowali dopiero rok później, gdy sprawili pamiętne manto cztery do zera wielkiej Barcelonie Cruyffa. Ciekawe, czy dzisiejszy finał też przejdzie do historii.
W momencie rozpoczęcia meczu nie wiadomo, który z graczy zadecyduje o jego wyniku, ale w tym przypadku spore są szanse, że to właśnie on odegra tu kluczową rolę.
Zobaczymy, czy podtrzyma dzisiaj dobrą passę. W poprzednim meczu zdobył dwie bramki i był niesamowicie groźny.
Strata piłki. Juan Bernat. Herrera. Achraf Hakimi. Gueye. Juan Bernat. Popatrzmy, Paryżanie podchodzą pod pole karne przeciwnika. Piłkę pod nogami ma Idrissa Gueye. No nie, tak nie można podawać. Dominik Szoboszlai. Ależ ma miejsca przed sobą na skrzydle, chce to wykorzystać. Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole. Ze skrzydła zagrywa nieco do tyłu. I Dani Olmo! I mamy pierwszą bramkę w tym meczu!
Zaczną się wreszcie emocje.
No i teraz widzimy w powtórce, że chyba dopisało tutaj trochę szczęścia przy tej bramce. Niewiele brakowało, a piłka trafiłaby w poprzeczkę, ale koniec końców liczy się efekt końcowy.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Leo Messi zaczyna zabawę z obrońcami, jak na treningu. Herrera. Dobry teraz pomysł rozegrania akcji. Niestety dla nich akcja spełzła teraz na niczym. Angelino. Znakomicie teraz spisali się w obronie. Znowu mogą budować akcję. Ander Herrera. Mbappé będzie groźnie. Gol! Gol dla Paryżan, a więc wyrównują. A przecież to jeszcze nie koniec meczu.
Nie można było nie wykorzystać takiej okazji. Nieduża odległość, a kopyto w nodze. Sami zresztą Państwo widzicie. Nic dziwnego, że po takim wykończeniu akcji padła bramka.
Wyrównali więc stan spotkania jeden do jednego. Czysty wślizg, odzyskanie piłki czasem ryzyko się opłaca. P S G to klub z wielkimi aspiracjami, który słynie z astronomicznych wydatków na swoje gwiazdy. Aż dziwne jest, że nie mają na koncie tylu sukcesów w Europie, ile powinni w tych okolicznościach.
Na razie dorobek pucharowy klubu, będącego przecież skądinąd w absolutnej europejskiej czołówce, nie zachwyca. Ale to pokazuje, że w futbolu pieniądze to ledwie początek.
Teraz Neymar. Zdecydowanie jest za linią obrony. Uwaga! Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Idrissa Gueye. Ramos. Herrera. Szybka wymiana podań. Próbują rozklepać obronę. Ładna gra dla oka.
Miejscowa drużyna zdecydowanie częściej jest przy piłce. Na pewno jednak oczekujemy po nich więcej. Drużyna tej klasy powinna wiedzieć, co zrobić z piłką. Gra się tak, jak przeciwnik pozwala. Im pozwala na sporo. Jeszcze tylko muszą to wykorzystać. Na dobrą sprawę powinni już prowadzić.
Atak piłkarzy P S G może być niebezpiecznie. I mamy out dla Paryżan.
Verratti ma teraz piłkę. Podanie do Messiego. Mają okazję, by zaraz prowadzić. Piłka trafia w poprzeczkę, ależ bramkarz ma szczęście. Ależ się teraz rzucił bramkarz. Świetna obrona. Daleka piłka z rogu. Interwencja, wybicie. Znakomicie, jak z podręcznika. I Marquinhos. Juan Bernat. I teraz z piłką Idrissa Gueye. O, ładnie teraz minął w biegu obrońcę. P S G dostaje rzut wolny. Sędzia ma dość takich zagrań i ostrzega teraz, że następne takie przewinienie skończy się od razu żółtą kartką.
No tak, trzeba gdzieś postawić granicę.
Piłka wrzucana na dalszy słupek. Wybija, ale niedobrze. Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić. I schodzi teraz z flanki na środek. Achraf Hakimi. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. I Juan Bernat. Dobrze teraz znalazł partnera. A i proszę Państwa, co tu się właśnie wydarzyło? Będziemy oglądać te nożyce do znudzenia i tak się nie znudzą.
Stadiony świata, Tomku, bajeczna technika przy tym uderzeniu, no i spora fantazja.
Sędzia kończy pierwszą połowę. Zapraszamy na Parc des Princes po przerwie. I oto ruszyła druga połowa pierwszego meczu fazy grupowej UEFA Champions League. Gueye. Teraz Neymar. Imponują dzisiaj w obronie, naprawdę. Znowu są przy piłce. Paris Saint-Germain zacznie z autu. Kimpembe. Ramos. I Marquinhos. Wymieniają teraz sobie podania na własnej połowie. Grają na czas. Idrissa Gueye. Bardzo dobrą robotę wykonał Mbappé w tej pierwszej połowie. Zgodzisz się?
No naprawdę, bez żadnych wątpliwości mówimy teraz o piłkarzu, który zrobił różnicę w tej pierwszej połowie. Wymiernym na to dowodem jest to, że dwa razy wpisał się na listę strzelców, a po przerwie na pewno będzie chciał dołożyć kolejne trafienie.
Mbappé teraz przy piłce. Piłka trafia do Herrery i mamy skuteczny odbiór. Świetne zachowanie. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Obrona musi teraz jak najszybciej wracać. Można było ten kontratak lepiej rozegrać. Stracona szansa. Mocniejszy teraz pressing. Nie patyczkował się teraz z przeciwnikiem. I tracą teraz piłkę. Kylian Mbappé. Wypuścił go. Będzie groźnie. Gay. I mamy podanie do Neymara. Marco Verratti. I oto z piłką Leo Messi. Ależ Robinsonada, jak on to zrobił?
Changement pour Leipzig.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych.
Dominik Szoboszlai. À sa place, le numéro dix, Emil Forsberg.
Głęboka ta centra z narożnika. Ander Herrera z piłką. Gulácsi! Naprawdę się teraz wykazał. Krótkie rozegranie ze stałego fragmentu. Messi! Ale strzał zablokowany. No tak, oczywisty faul i sędzia dyktuje rzut wolny. Ruszył ku piłce Neymar. I gol! Pewny strzał! Piłka ląduje w bramce. Dobrze wykonana jedenastka.
Teraz oglądamy ponownie wykonanie tej jedenastki. Praktycznie nie można mieć żadnych zastrzeżeń do tego uderzenia. Spokojne, w dolny narożnik. No i dziękuję.
Mamy więc trzy do jednego. Umie chronić piłkę, dobre ma warunki, nie odda jej za bezcen. Herrera. Kylian Mbappé. Teraz Neymar.
Verratti. Szybka wymiana podań. Próbują rozklepać obronę. Ładna gra dla oka.
P S G ma dziś piłkę zdecydowanie częściej niż rywale. Całkowita kontrola nad przebiegiem spotkania raczej nie wróży dobrze drużynie przeciwnej. Prowadzący spokojnie sobie...
Gol! Tracą już tylko jedną bramkę. Wystarczy jedna składna akcja.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Do bramki nie było szczególnie blisko, ale uderzenie okazało się tak silne, że bramkarz nie miał szans.
Na tablicy wyników mamy trzy dwa. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Verratti. Marco Verratti. Piłka trafia do... Dobrze zagrane! Będzie teraz sytuacja! Jest! Tak! Piłka w siatce! To daje im w tej chwili dwubramkową przewagę.
Mamy powtórkę. Widzimy, jak dobre było to podanie, wymierzone niemal wprost na nogę, a Messi pewnym uderzeniem dopełnił formalności z najbliższej odległości.
I po tej bramce jest cztery do dwóch.
Le numéro trente, Lionel Messi.
André Silva. Christopher Nkunku. Próbują rozwijać akcję ofensywną. Teraz trzeba to mądrze rozegrać. Zablokowany ten strzał. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Łatwa strata, szkoda. Teraz dobre zagranie. Czy potrafią to wykorzystać? Okazja do dośrodkowania teraz. Mogą tu teraz groźnie skontrować. Messi. Nuno Mendes. Verratti. I podanie do Kimpembe. Piłka w pole karne. Ma tam kto wykończyć. Do Messiego. Nie śpieszy się, chce groźnie zagrać. Gdyby nie dobry blok obrońcy, mogłoby być gorąco po tej centrze.
Presnel Kimpembe. Herrera. Ander Herrera. I teraz z piłką Idrissa Gueye. Kimpembe. Ciekawe minięcie teraz. Dalej, uwaga. Nuno Mendes. I oto z piłką Leo Messi. Tak jest! Dopina swego! Jest hat-trick!
Trudno się dziwić, że szaleje ze szczęścia. Teraz w powtórce tej bramki widać, ile wysiłku zostało włożone w przygotowanie tej akcji. Spokój, brak pośpiechu, gol. A Mbappé z takiej odległości nie zwykł się mylić. Bramkarz miał tu niewiele do powiedzenia.
Iście hokejowy wynik. pięć do dwóch. Zostały dwie minuty do końca regulaminowego czasu gry. Presnel Kimpembe. Verratti. Marco Verratti. Dobra teraz szansa na centrę. Mbappé teraz przy piłce. Koniec meczu.